Witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na wiosenne przebudzenie. Przed nami wyjątkowy czas, czyli początek wiosny, a to czas, który przynosi energię odrodzenia, świeżości i nowych możliwości oczywiście. Moment, w którym natura budzi się do życia, a wraz z nią kiełkują nasze marzenia, plany i pragnienia. Także dziś zapraszam Was, kochani, na czytanie, które mam nadzieję pomoże Wam zrozumieć, jakie energie będą Wam towarzyszyć w tym sezonie, co warto zostawić za sobą wraz z odchodzącą zimą, a jakie szanse mogą się przed Wami otworzyć. Zatem usiądźcie wygodnie, skoncentrujcie się na Waszej intencji na ten sezon i sprawdźmy, co karty mają Wam do przekazania. Na końcu czytania, jeżeli macie osobiste pytanie, to wyciągniemy odpowiedź z kart z wyroczni anielskiej dla Was. Dobrze, a my zaczynamy. Co ma Wam do przekazania wyrocznia Słońca? Co powinny wiedzieć skorpiony? Jaka jest wiadomość dla Was? Popatrzcie, tak samo jak waga, macie tą kartę bogactwa. Będziecie tutaj, myślę, koncentrować się właśnie na budowie czy to finansowego bogactwa, czy to, no, jeżeli chodzi o związki, o miłość. W każdym razie to jest karta obfitości. Karta obfitości, bogactwa, dobrego powodzenia, dobrych finansów. No i myślę też zdrowia, tak? Bo chyba nie ma nic droższego i cenniejszego jak nasze zdrowie. Co ma dla Was wyrocznia snów? Kochani, karta jakiegoś połączenia, być może nawiązania, no, jeżeli macie jakąś zapomnianą przyjaciółkę czy przyjaciela, z ludźmi, z którymi dawno być może no, nie rozmawialiście, nie mieliście kontaktu, warto byłoby no, skontaktować się. Ta karta też może mówić o takim waszym wewnętrznym połączeniu z tą waszą intuicją, z wewnętrznym ja. Coś tutaj będziemy, kochani, łączyć. Dobrze, jaka jest energia dominująca na wiosnę dla Was? Patrzcie. No tutaj raczej ta wiosna jest pod taką parasolką długoterminowych planów, takich planów no, na przyszłość, tak, ale takich bardzo rozważnych. Wy tutaj będziecie postępować Konkretnie, ale rozważnie, tak? Tu nie będzie pośpiechu, tu będzie powolny, ale stabilny rozwój. Tutaj to jest energia, będziecie, no dobrze byłoby oczywiście, bo to jest tylko rada, jeżeli zadbacie tutaj, doglądniecie wszelkich szczegółów, wszelkich drobiazgów, które tyczą się właśnie tego, nad czym tutaj pracujecie. Obojętnie, czy to jest kwestie finansowe, zawodowe, kariera, dom, związki, cokolwiek tutaj jest tym głównym waszym takim, w ogóle wszystko będzie tutaj wymagało raczej na wiosnę takiego powolnego, ale konkretnego postępowania. Przede wszystkim ostrożność, roztropność i zawsze starajcie się mieć plan, żebyście wiedzieli dokładnie, gdzie idziecie, w którą stronę, o co tutaj chodzi. Ale dbajcie o szczegóły, dbajcie o drobiazgi. Kochani, co tutaj warto byłoby zostawić za sobą, pozwolić odejść, albo co samoistnie odchodzi od Was? Przeszłość, co zostawiacie? Niektórzy z Was może tutaj zostawiają za sobą jakieś pomysły, które mieliście, ale to też no, zostawiacie tutaj jakąś taką też energię, taką bardzo dynamiczną, tak? Bo buławy są tą energią ognia, energią pasji, ale też energią szybkiego działania, dynamiki. A wygląda na to, że Wy będziecie raczej w tej energii takiej ziemskiej, wolnej. To znaczy ta wiosna będzie od tego, kochani, wymagać. A także, no tak jak mówię, robimy czytania po to, Wy nie musicie oczywiście jak najbardziej się stosować, to jest Wasz wolny wybór. W każdym razie karty mówią, żeby raczej nie postępować no, jakoś tak za nagle, bez planu, na gorącą głowę, jak ja to czasami mówię, za dynamicznie, żeby nie podejmować może jakichś pochopnych decyzji, tak? A tylko raczej kierować się tutaj rozważnymi planami. No ale może też być tak, że mieliście tu, nie wiem, jakieś pomysły w przeszłości, które być może nie wypaliły, albo będziecie po prostu musieli je odsunąć no, na później, tak? To może być jakaś taka inicjatywa, może tutaj rozglądaliście się, nie wiem, eksplorowaliście sytuację, może tu jakieś nowe możliwości, które były, na przykład pokazały się w zimie, no być może coś tutaj nie wypaliło albo będzie właśnie opóźnione. I to też dlatego odchodzi tak jakby no, na ten dalszy plan, nazwijmy to.
Kochani, co tu może wykiełkować? Co tutaj może się rozwinąć, zacząć? Myślę, że dla niektórych z Was po prostu nauka. Może będziecie tutaj, nie wiem, chcieli wrócić do szkoły. No, arcykapłan mówi też, mogą być jakieś sprawy urzędowe, które tutaj się pokazują. Mogą być też sprawy duchowe. No, dla niektórych z Was być może wkraczacie w związki małżeńskie albo w jakiś inny sposób, ale też legalizujecie swoje związki. Być może legalizujecie no, inne sprawy. W każdym razie to jest mocna karta nauczania. To jest też karta takiego podążania trochę albo wyjścia z jakichś takich tradycyjnych zasad, tradycyjnej wiary. Także w zależności jak to tutaj do Was pasuje, bierzcie tylko to, co rezonuje, no to są tutaj takie różne opcje, tak? Albo ważne jest, żeby w tym, co robicie, żeby wrócić do tego, co było konserwatywne, co było tradycyjne, albo być może musicie właśnie spojrzeć trochę szerzej i wyjść z tego takiego, no z tych ram tradycji. Ale dla niektórych może tu po prostu być kwestia nauki, że będziecie, albo niektórzy będą kończyć jakąś naukę, będziecie, no nie wiem, dostawać dyplomy, papiery. Dla niektórych też może być, nie wiem, zaczniecie jakieś, kochani, no mentorstwo, jakieś coachingi. Ktoś tutaj po prostu, kto będzie na takiej, albo jakieś relacje no, z taką osobą po prostu bardzo, bardzo mądrą, bardzo, jakiś, to może być jakiś autorytet duchowy też. Albo wy będziecie przekazywać tą wiedzę, albo będziecie szukać tej wiedzy. Dobrze, co wy tu możecie zrobić, żeby w pełni wykorzystać ten czas? No, wy będziecie szukać, tu będą jakieś zmiany. Będą potrzebne jakieś zmiany, jakieś przejścia. Wy tutaj zostawiacie za sobą. Ta karta niekoniecznie mówi, że to, co zostawiacie, to wy już nigdy nie wrócicie do tego. To jest raczej taka karta eksploracji i w poszukiwaniu, czy jest coś lepszego, czy jest coś, co, no nie wiem, bardziej będzie sprawiało mi radość, zadowolenie. To też może być potrzeba zmiany. Być może jesteście w takim, no, w takim punkcie waszego życia, że potrzebujecie po prostu zmiany, potrzebujecie zmiany kierunku. Być może dla niektórych, jeżeli ukończyliście tutaj, no właśnie jakieś, no nie wiem, kursy, jakąś edukację oficjalną i być może to właśnie tutaj, no, spowoduje to, że będziecie iść w nową stronę, tak? I jest ta zmiana kierunku, kochani.
Dobrze, na co tu jest taka największa szansa, okazja, która może się, kochani, przed Wami otworzyć? No to jest karta też zbierania plonów, tak? Siódemka mówi o jakiejś takiej potrzebie cierpliwości. No bo jak coś my sobie tutaj zasiejemy, nie wiem, no cały czas myślę o tym, o tych z Was, to nie będzie no dla wszystkich, ale którzy właśnie kończą, może kończycie studia, może kończycie jakieś no, takie no, większe kursy, nie wiem, doszlifowujecie swoją wiedzę. No więc będzie tutaj też trzeba trochę poczekać, tak, żeby były tego efekty. W każdym razie siódemka mówi o tej potrzebie przede wszystkim oceny sytuacji. Jest tutaj no, potrzeba jakiegoś takiego planowania na przyszłość i no, też cierpliwości, tak? I też cierpliwości. To jest taki no, okres oczekiwania właśnie na te efekty. I tutaj niektórzy z Was może właśnie będą, no, jaką teraz dostanę ofertę, tak? Ponieważ no, mam lepsze wykształcenie, czy to mam większe kwalifikacje. Być może niektórzy z Was mają po prostu też i większe doświadczenie. I może tutaj być, no będzie tutaj potrzeba trochę czasu, ale po prostu otworzy się taki, no to jest taka energia, gdzie da Wam, nakłoni Was wręcz do, jest taka potrzeba oceny tutaj sytuacji, być może właśnie zweryfikowania pewnych rzeczy i no nadarzy się sposobność, że będziecie tutaj mogli mieć okazję zweryfikować pewne sytuacje. Kochani, co może Was tu blokować albo zwolnić Wasz postęp, zwolnić postęp rozwoju sytuacji? No, Wy możecie tutaj mieć jakieś takie wasze wewnętrzne blokady, być może się tutaj, nie wiem, nie czujecie może na tyle pewni siebie. W każdym razie jest tutaj coś, ósemka mówi o jakimś takich waszych wewnętrznych ograniczeniach, waszych wewnętrznych zablokowaniach. To jest taka karta, która mówi troszkę o bezradności, no właśnie o lęku, tak, czy sobie poradzę, albo coś, no coś Was tutaj martwi, ale pamiętajcie, że ta ósemka, Wy macie siłę i energię Znaczy energię to będziecie musieli znaleźć, ale macie możliwość uwolnienia się od tego. To jest tylko to uwięzienie i to ograniczenie jest tylko na poziomie mentalnym. Tutaj nie ma nic takiego no, z tej energii ziemskiej, takiej konkretnej, co Was blokuje. Was blokują tutaj, kochani, Wasze myśli. Nic innego, czyli jakieś takie Wasze lęki. Być może jest tutaj strach, ona ma tą opaskę, jej ręce nie są jakoś mocno zmotane, związane. Byłoby w sumie się jej bardzo łatwo uwolnić z tej sytuacji, ściągnąć opaskę z oczu i zobaczyć, co jest wokół niej. Więc być może niektórzy z Was muszą zasięgnąć trochę więcej informacji, rozejrzeć się wokół siebie, ale w każdym razie te blokady, które macie, te Wasze strachy, jakieś takie są tylko właśnie i wyłącznie na poziomie Waszym umysłowym, czyli trzeba będzie trochę z tym popracować, no i po prostu pozbyć się tego. Kochani, jaka jest ogólna wskazówka dla Was? Jakie jest podsumowanie tutaj? Takie kluczowe przesłanie na wiosnę. Jak najlepiej będzie pokierować Waszą energią. Popatrzcie, przygotujcie się, kochani, na całkiem, to w ogóle jest no, Wasza karta, tak? Karta śmierci, czyli no dla Was, ponieważ to jest mocna karta dla wszystkich, ale szczególnie dla Was, ponieważ Wy jesteście kartą śmierci w tarocie i to jest karta odrodzenia. Czyli wraz z tą wiosną, tak jak ta zima odchodzi i ziemia budzi się no, do nowego, tak, otwiera, tak samo tutaj i Wasza ta energia, ta Wasza przyszłość przechodzi taki okres odrodzenia, okres transformacji. Tutaj są, no jest bardzo dużo no, nowych początków, tak? Świeżych początków przede wszystkim. Tutaj no, naprawdę nie ma się czego bać, kochani. Trzeba się będzie tutaj właśnie uwolnić z jakichś takich podświadomości, ale to otwórzcie się na transformację, otwórzcie się na odnowę, otwórzcie się na przyjęcie zmian, które idą do Was, kochani, na wiosnę. Dobrze, to tyle, co mamy z kart. A teraz, jeżeli macie osobiste pytanie, pytanie oczywiście może tyczyć się tego czytania, a może być zupełnie niewiążące się. Jaka jest odpowiedź na osobiste czytanie dla Skorpiona?
Kochani, w następnych paru miesiącach. Dziękuję Wam serdecznie, moje skorpionki. Dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję za subskrypcję, serduszka, za Wasze komentarze. No, mobilizuje mnie to tak, żeby robić coraz więcej filmów. Pomaga oczywiście algorytmowi pchać ten kanał, także coraz więcej przybywa nas, tak? I to jest bardzo fajne. Także dziękuję Wam bardzo za wsparcie. No i oczywiście życzę wspaniałej, wspaniałej wiosny, wspaniałego przebudzenia i odnowy i zapraszam na kolejne czytania. Pa, pa, kochani.